Widzę trwogę w oczach Mirki, ale będzie, będzie krótko. Otóż chciałem pana radnego Horałę uspokoić, mam dobre wiadomości. Sam osobiście poznałem inwestora, który był zainteresowany wprowadzeniem płatnego par-, parkingu, nawet w sytuacji, kiedy jeszcze miejsca parkingowe były bezpłatne. To pokazuje, że, że taka potrzeba już na teraz tak naprawdę byłaby w ograniczonym zakresie możliwa do, do prowadzenia jej komercyjnie. No i wreszcie stojący tuż obok naszego urzędu parking na ulicy Bema jest przykładem, że nawet kiedy tuż obok jest pełno, teoretycznie oczywiście, wolnych miejsc parkingowych bezpłatnych, ludzie decydują się wysupływać pieniądze po to, by zapewnić sobie jednak możliwość parkowania. Także jestem dobrej myśli. Podejrzewam, że tabuny inwestorów nie stoją pod salą Rady Miasta, ale jak mówię, zgłaszali swoją gotowość już nawet zanim ten system wprowadzaliśmy w życie, więc bądźmy spokojni. Dziękuję.
Dziękuję. Radny Marcin Wołek.
Aha, nie, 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 pan Tadeusz był pierwszy, proszę, proszę.
Za chwilę będzie.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Ja osobiście się niezwykle cieszę, jestem bardzo przejęty wprowadzeniem, dyskusją nad wprowadzeniem tej uchwały w życie, ze względu na fakt, że nie ukrywam, że od samego początku, kiedy zostałem radnym w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego, zabiegałem o to, byśmy takie rozwiązanie wprowadzili. Można spojrzeć na to z dwóch stron, no, że skuteczność jest po dziesięciu latach dopiero, ale być może nasz system dopiero dojrzał do takiego rozwiązania i chyba to drugie wytłumaczenie jest bliższe prawdy. Dlaczego? Dlatego, że w jednej z poprzednich uchwał, mianowicie w studium uwarunkowań kierunków zagospodarowania przestrzennego, znajdziemy informację, że na koniec roku dwa tysiące siódmego liczba samochodów osobowych w Gdyni sięgnęła, przekroczyła liczbę stu dwudziestu pięciu tysięcy pojazdów, czyli blisko pięćset pojazdów na tysiąc mieszkańców miasta. Jest to wskaźnik, który nas zaczyna sytuować dość blisko miast zachodnioeuropejskich. I pomimo gigantycznego skoku w zakresie rozwoju nie tylko ilościowego, ale jakościowego infrastruktury drogowej, który zaczęliśmy realizować i to wbrew obiegowym opiniom jeszcze przed wejściem do Unii Europejskiej, bo przypomnę chociażby program drogowy w latach dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące dwa, tej przestrzeni zaczyna brakować. Nie tylko w centrum miasta, ale również w kilku innych obszarach, które Państwo w trakcie dzisiejszej dyskusji byliście skłonni wymienić. Wydaje mi się, że ta uchwała jest elementem pewnego całościowego systemu, ponieważ system transportowy jest pewnego rodzaju kompleksową, zintegrowaną ze sobą całością. Do jej Do niej byśmy zaliczyli przede wszystkim drogi, parkingi, ale również system transportu zbiorowego, system tras rowerowych czy chociażby system ciągów pieszych. I musimy spojrzeć na to niezwykle kompleksowo. My dzisiaj koncentrujemy się tą uchwałą na teoretycznie, można by powiedzieć, tylko i wyłącznie yy, motoryzacji indywidualnej, ale jednocześnie tym projektem uchwały wspieramy transport zbiorowy. I pewne głosy, które pojawiły się w dyskusjach, czy to na komisji, czy dzisiaj na sesji Rady Miasta, że czy w mediach, że no miasto będzie zarabiało. Nie, miasto nie będzie zarabiało, bo te pieniądze, tak jak każde inne, trafią do budżetu. I pragnę Państwu tylko przypomnieć pewien fakt. Od dwa tysiące drugiego roku nie podnieśliśmy ceny jednorazowego biletu w transporcie miejskim. Z różnych względów, ale musimy dać wsparcie systemowi, który stworzyliśmy, który jest bardzo dobry, który jest konkurencyjny, ale wobec takiego natężenia motoryzacji indywidualnej nie jest w stanie sam się bronić nawet wysoką jakością. I w związku z tym bardzo się cieszę i apeluję do Państwa, byśmy ten projekt poparli. Na zakończenie, bo nie padła tutaj w dyskusji informacja, ja bym chciał podkreślić, że jesteśmy w awangardzie polskich miast, które wprowadzają możliwość realizacji płatności za pomocą telefonu komórkowego. To pod kątem chociażby osób niepełnosprawnych jest niezwykle korzystnym i bardzo wygodnym rozwiązaniem, a dla osób, które jadą gdzieś coś załatwić, powoli upływa ta, ten czas, który został zapłacony. W każdej chwili możemy tą płatność zrealizować, nie biegnąc do parkometru i nie szukając jakiegoś w swoim, w swoim zasięgu. Podsumowując, potraktowałbym ten projekt jako projekt pewnej znacznie większej części, jako kolejny projekt porządkowania nie tylko przestrzeni śródmiejskiej, ale całości miasta, bo ta przestrzeń śródmiejska jest jedną z najważniejszych, stanowi o tożsamości naszego miasta i tak jak słusznie Państwo zauważyliście, jest elementem nie tylko podróży o charakterze służbowym, ale również o charakterze rodzinnym, wypoczynkowym. Bardzo dziękuję.